Gdy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, mój mąż upierał się, że na pewno będziemy mieli córkę. Bez żadnych dowodów rozpowiadał wszystkim, że spodziewamy się dziewczynki. Ze strachu przed jego reakcją odmówiłam sprawdzenia płci dziecka. Zależało mi tylko na tym, żeby było zdrowe. Dwa miesiące przed porodem pomalował pokój dziecięcy na różowo i kupił wyłącznie ubranka dla dziewczynki. W końcu nadszedł dzień porodu. Urodziłam chłopca. Kiedy pielęgniarka ogłosiła płeć, ogarnął mnie lęk. Po dwunastu godzinach porodu mój mąż spojrzał na mnie zimno i powiedział, że to koniec. Zostawił mnie samą w szpitalu. Nie wpisał się do aktu urodzenia i obciążył mnie wspólnymi pożyczkami. Wiedziałam, że czeka mnie ogromny dług. Wykorzystał moją słabość, podsuwając mi do podpisu dokumenty rozwodowe, a część z nich podrobił. Nie miałam środków, by się bronić, podczas gdy on zatrudnił adwokata. Popadłam w głęboką depresję poporodową i trafiłam do szpitala. On użył tego przeciwko mnie, by odebrać mi syna. Chłopiec trafił pod opiekę obcych ludzi, a później został adoptowany. Minęło czternaście lat, a ja wciąż go szukam. Powinnam była odejść, kiedy miałam szansę.